Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony plejboj kropka p l i witam Państwa po, yy, że tak powiem, w chuj wielkiej przerwie. <clears throat> Mamy, że tak powiem, nowe ustawienia streama. Mamy trochę dużo różnych innych rzeczy. No i co, troszkę się zmieniło, że tak powiem. No bo no, trzeba dążyć do ideału, no i to tak wygląda, no. <clears throat> No. Więc y, co? Długo nie było streama, nie było nic. E, I co mogę powiedzieć? Jakby zaczynamy teraz, już tak się staram zacząć na grubo, że tak powiem. No i mam nadzieję, że będzie zajebiście. Co mogę powiedzieć? Czekam teraz na nowy internet. Jak dostanę nowego interneta, no to wtedy już będzie na grubo. Yy, a na razie, co mogę powiedzieć, następny odcinek się pojawi dopiero, znaczy, przepraszam, następny stream pojawi się dopiero wtedy, jak już będę miał nowy internet. Bo, yy, bo póki co, no wiadomo, no jak nagrywać, nie da się, nie? No. Więc zagramy sobie szybko w jakąś grę i wam poopowiadam. Troszeczkę. Ogólnie tak. Sprawa wygląda w ten sposób, że y, po prostu, jak widzicie tutaj, o, nastawiłem sobie, y, Boże, nastawiłem, ustawiłem sobie wszystko w O B S-ie, takie rzeczy, wiecie, e, wygląd ikonki tak zaraz, y, jakby to powiedzieć, wszystko. No i to. Mam tam parę rzeczy też z donatami fajnych ustawionych, więc no. Mam nadzieję, że się spodoba, bo jak widzicie, o, tutaj mam taki tła i tak dalej, wszystko porobione na nowo. Więc co? Zapraszam do oglądania.
A to jest gówno. Damy to. No. Więc to. Link do donate'ów w opisie. Zostawcie suba, dzwoneczek i łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny, ponieważ to pomaga w rozwoju się, w rozwoju kanału. O. No. Więc to mogę powiedzieć. Albo grubo, albo wcale. No. My name is King. Ram pam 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 ram. I like you drink. I like to fuck, like you fuck. Give me a money. I give you a drink, ah yeah. Show me the pussy, bitch. Let's fuck. Everybody, ah ah, clap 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 your hands, ah yeah. Clap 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 your hands, ah yeah. Let's dance. Dobra. I co bym mógł jeszcze wam powiedzieć, moi drodzy widzowie? No to yy, oprócz jakby tych gier, które nagrywałem, doszło mi parę, że tak powiem, gierek. A zresztą je wam pokażę na szybko. Yy, MudRunner, Euro Truck, yy, później Farmers Life i Mechanik Motocykli, taka gra fajna. Ale muszę w końcu nagrać coś takiego jak właśnie farming już, ale tak do końca, że tak powiem dogłębnie. Muszę się zagłębić w ten temat tej gry. No i to, no i tyle. No, udostępniajcie transmisję. Chociaż nie będzie ona długa, a nie będzie też krótka, więc no. Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze. Jak coś, to piszcie na czacie. Bo tak to wygląda. I zastanawiam się w sumie, czy się nie przerzucić na Twitcha. Ale no. Chyba go nie ogarnę. Nie mam pojęcia. Albanian King, bitch. Come on. Lecimy z tym. Tra-la-la. Po, po, po. <laughs> No. Dobra. Będę grał w grę! Kurwa. I właśnie dlatego nie lubię mojego internetu. Nawet szczerze powiedziawszy, nie wiem, ile mnie już na YouTube nie było, ale myślę, że około coś czterech miesięcy? Nawet nie wiem. No.
Ale cóż. Co by zrobić? To w sumie nie jest bardziej teraz, nie chodzi jakby o tą grę, bo grę macie tylko, żeby coś tam, tak, że tak powiem, okiem rzucić. A tak właściwie to chodzi tutaj o to, że chciałem jakby wam przekazać yy, taki jakby... Ja mam przedstawić jakby moje poglądy co do bliskiej przyszłości, o. Yy, ponieważ planuję, tak jak mówiłem, zmienić teraz internet. Yy, ja mieszkam na Śląsku, więc chcę sobie zrobić tutaj Leona. Nie wiem, czy ktoś kojarzy tą firmę. Jedną z najlepszych na Śląsku. W sumie jedyna najlepsza. Reszta to są jakieś tam dziadostwa. No i co mogę powiedzieć? Jak zrobię sobie internet, no to będzie zajebiście. Eee, bo, że tak powiem, no wszystkie moje e, niepowodzenia, że tak powiem, z kanałem, czyli wiadomo, mm, zacinanie, y, opóźnienie, y, ładowanie wolno gier i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej i tak dalej, et cetera, et cetera. No, <laughs> jakby to wszystko to się bierze przez ten mój internet, więc tak jak mówiłem, zmienię swój internet, no i wtedy będziemy już zaczynać na grubo. Yy, osobę do montażu odcinków mam, chociaż nie wiem w sumie, czy będę nagrywał, bo jest to wiadomo, kolejne razie jakby dochodzą obowiązki i tak dalej. Yy, bo wiadomo, wysłać, przegrać, yy, potem znowu na kanał wrzucić, to więc jest tego trochę więcej, a tak wiecie, streama zaczynam, pyk i już mam, gram, tyle. No i to wiecie, jak to wygląda. A znowu inne takie, wiecie, zabawy, myślałem, to jest trochę więcej obowiązków. Chociaż nie powiem, że się nie, nie podjąłbym tego, bo wiadomo, tylko po prostu czasu brak. No. E, następna rzecz, którą chciałem powiedzieć, że za niedługo, yy, znaczy za niedługo, to jakby to nie jest pewna informacja, tylko jakby to jest takie jakby, kurde, za wolno mówię. <laughs> E, to jest jakby taki mój jakby spoiler, yy, prawdopodobieństwo tego, że to wyjdzie, jest yy, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ponieważ yy, prawdopodobnie do zimy, yy, do tej zimy, która teraz będzie, yy, mianowicie do yy, grudnia, yy, będę, jakby to powiedzieć, będę zmieniał yy, mianowicie swoje miejsce pobytu, ponieważ planuję się yy, wyprowadzić, yy, że tak powiem. Nie, nie idę na swoje w żadnym wypadku, bo jeszcze za młody jestem, wiadomo, kurde, chciałoby się, ale nie. No więc jakby zmieniam te moje miejsce za, yy, obecne zamieszkania. Yy, chcę po prostu się wyprowadzić gdzieś yy, w miejsce po prostu takie jakby, które już mam upatrzone, nie chcę nic mówić za bardzo, bo to jest taki temat, że tak powiem, ostry, ostło, yy, ale Na pewno będę miał tam y, lepiej, będzie już nagrywanie na kamerkę, będzie, y, że tak powiem, profesjonalna obsługa tego wszystkiego. E, będą też jakieś różne vlogi mogły wlatywać na kanał, i tak dalej, i tak dalej. No i będą, że tak powiem, troszkę takie patostreamy. To y, ten projekt, że tak powiem, jest y, w fazie y, prototypowej, po prostu. E, mianowicie, mm, zbieram ekipę, y, która mi jakby pomoże w tym udziale, to wszystko jakby tam zorganizować i tak dalej. E, ponieważ tak jak mówiłem, właśnie chciałbym robić te y, patostreamy, ale te patostreamy będą na takiej zasadzie, że to nie będzie e, bijatyka, jakaś kurwa, nie wiem, jakieś patologie takie, wiecie o co chodzi, jakieś tam fest złe rzeczy, w sensie jak gwałt jakiś, to w ogóle nie ma czym gadać kompletnie. Będą, będzie normalna po prostu czysta zabawa, czyli patostream mój, który ja bym chciał zrobić, opierać się będzie na takiej zasadzie. Siadamy, oczywiście jeszcze nie, nie, no bo nie jestem pełnoletni, ale że tam powiem już przysz-, przyszłościowo, nie, że jakbym już miał po osiemnaście, no to przysłowiowo, siadamy z kolegami, yy, mamy trochę wódki tam, jakieś wino, coś takiego. No i normalnie tam, wiecie, pijemy, wygłupiamy się, jakieś tam różne też takie głupoty robimy, wiecie, w sensie tam, nie wiem, jeden y, coś tam śpi, a ten mu na przykład nosa, y, do nosa peta wsadza, czy coś takiego, nie wiecie o co <laughs> chodzi, X D. No. Y, jakby po prostu to, y, co ja chcę zrobić, to ma być taki normalny patostream, czyli taki jakby kabaret na żywo, y, live, coś takiego. <laughs> Po prostu ma się to opierać na takiej zasadzie. I gra mi się nie da, i zaraz to wypierdolę. Dobra, nieważne. Eee, mianowicie to wygląda w ten sposób, że tak jak mówiłem, chciałbym się wyprowadzić, yy, po prostu właśnie zmienić otoczenie. To też będzie jakby się trzymać mojego przysz-, przyszłego zawodu. Yy, w sensie jak ja bym się wyprowadził, yy, to, yy, poszedł, poszedłbym jakby w tym kierunku, yy, jakby to nazwać, rolniczym, bo ja idę na technik rolnik, operator maszyn rolniczych, yy, czyli jako, żebym był rolnikiem, krótko mówiąc. Więc y, chcę jakby właśnie dlatego się wyprowadzić, żeby po prostu też jakby iść w tym kierunku moich marzeń, w sensie takim jak wiecie, ee, jakby to pokrótce nazwać. No po prostu, żeby tam, wiecie, w tym miejscu, gdzie bym po prostu mieszkał, to żeby tam sobie zrobić jakiś warsztat, żeby tam sobie ciągnik naprawiać, coś takiego, wiecie, jakieś może i takie zarobkowo w tym sensie. E, chcę na pewno nagrywać później, jakbym miał gospodarę już jakieś ciągniki. Wszystko będzie się po prostu na bieżąco, z góry mówię. I po prostu jakbym już zmienił to jeszcze otoczenia, to chciałbym też jakby nagrywać, wiecie, takie vlogi typowo, że tam jadę sobie traktorem, coś tam robię, robię to, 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 słoma, żniwa, tak dalej, tak dalej. Ale oczywiście nie zrezygnuję z gier, bo myślę, że na ten moment nigdy nie zrezygnuję, ponieważ w gry grać lubię, a nawet, że tak powiem, Jakby... Jakby to ująć, kurde. No dzisiaj taki dzień się nie umiem wygadać, dobra, nieważne. I po prostu jakbym grał właśnie też w gry, to by w, w skład tego by wchodziły te jakby dobre streamy, jakby to nie nazwał, tak nazwał. No i czasami by wleciał jakiś odcinek, tylko że mówię, zobaczę z tymi vlogami, jakby to miało wyglądać. Więc no, postaram się zrobić jak najwięcej. W sumie to ile będę mógł. No i no. Poniekąd bym się starał po prostu temu wszystkiemu jakby cały mój wolny i nie tylko wolny czas.
Premium to wolność słuchania utworów
E, całe jakby moje, że tak powiem, pięćdziesiąt procent życia, którego przeżyję.
wolność pomijania utworów do woli także na urządzeniach. To wolność słuchania offline.
No bo wiadomo. No i postaram się do czegoś dojść. Bo chciałbym coś osiągnąć na tym YouTubie i nie, przesta- nie poprzestanę na laurach, choćby mi kurwa wszystko y, szło nie, nie pomyśli, to w końcu i tak zrobię. Bo jak to mówią u nas we wsi, nie ma chuja we wsi. I tyle. No. Więc y, co? W sumie to nie wiem, co mam więcej mówić. Eee, gra mi się załadować. Nie chcę, głupia menda, gnida, chuja, kurde. Eee, co jeszcze mogę powiedzieć? Czekajcie. Moment. Eee, kurde, w sumie nie wiem, co bym mógł powiedzieć. Kurde. Nie wiem, w sumie chyba już wszystko powiedziałem. A i właśnie, i następny odcinek e, będzie wtedy, kiedy po prostu, znaczy odcinek live, może i odcinek, nie wiem, w sumie dobra, nie ma, mi się pierdoli! No, dobra, ale chuj tam. E, następna część jakby e, tej naszej, tego naszego powrotu na YouTube będzie dopiero wtedy, jak dostanę nowy internet, bo jak dostanę internet, wiadomo, to wtedy będę sobie mógł wszystko robić, tak dalej, tak dalej, tak dalej, no. Mówimy już to wam, wszystko jest zajebiście, gitara siema. No i w sumie powiem wam tak, skoro gierka się nie chciała włączyć, to nie będziemy tutaj czekać nie wiadomo na co. Eee, mianowicie jest to przez to, że mam internet zjebany. No i co mogę powiedzieć? No, w sumie to by było na tyle. Zobaczymy się już niebawem. Bo myślę, mam nadzieję, że internet od y, po prostu tego streama będzie do jakiegoś tygodnia, dwóch max. Więc y, będzie się działo w najbliższym czasie. No i po prostu, jakby to nazwać, no będę się starał po prostu robić coś tego YouTube'a mojego i tak dalej. Więc nie owijając bawełnę, nie przedłużając, nie gadając głupot, yy, W sumie to tyle. Żegnam się z wami. Jakby, jak, e, muszę sobie wymyślić jakieś powiedzenie nowe na koniec, więc... Yy, salam alejkum.